Jeśli ci się nie podoba mieszkanie z nami, możesz się wynosić, oświadczyła moja siostra. Choć to ona i jej rodzina mieszkali w moim mieszkaniu na pełnym utrzymaniu. Opiekowałam się jej dziećmi, płaciłam rachunki na kwotę tysiąc osiemset złotych miesięcznie, nocowałam w hotelu, a rano zaczęłam pakować ich rzeczy do kartonów. Cóż, jedziemy. Nazywam się Anna. Mam trzydzieści pięć lat i prowadzę małe studio projektowania wnętrz. Projektujemy przestrzenie mieszkalne pod klucz. Wynajmuję małe biuro w centrum biznesowym w centrum Warszawy, gdzie pracuje kilku moich projektantów, ale sama wolę pracować z domu. Ciągle jeżdżę po obiektach, sprawdzam, jak idą prace, rozmawiam z kierownikami budowy, ale główne miejsce pracy to moje mieszkanie. Pół roku temu w końcu kupiłam własne mieszkanie. Trzypokojowe mieszkanie w nowoczesnym kompleksie mieszkaniowym. Pierwsze piętro z wyjściem na własny taras. Wszystko zaprojektowałam sama. Czysty skandynawski minimalizm, jasne kolory, nic zbędnego, każda rzecz na swoim miejscu. O takiej właśnie przestrzeni marzyłam po tylu latach wynajmowanych kątów. Mam rodziców, oboje po sześćdziesiątce i starszą siostrę Katarzynę. Kasia jest mężatką z Marcinem, mają dwójkę dzieci, osiem i sześć lat. Z siostrą zawsze utrzymywałyśmy normalne stosunki, ale szczególnej bliskości między nami nie było. Zaledwie tydzień temu urządziłam parapetówkę. Wszystko przeszło idealnie. Masa gości, świetne jedzenie. Wszyscy zachwycali się designem. Przyjechali rodzice. Kasia przyciągnęła całą swoją rodzinkę. Wydawało się, że wszyscy byli zadowoleni, a dziś rano zadzwonił telefon od siostry. Aniu, cześć, potrzebuję twojej pomocy. Nasz właściciel rozpoczął generalny remont, wymienia całą instalację wodno-kanalizacyjną i elektryczną. Musimy się gdzieś przenieść na około miesiąc. Wszystko we mnie opadło. Tak cieszyłam się swoją nową ostoją, ciszą i porządkiem. A co, do rodziców nie możecie? Ależ co ty, oni mają kawalerkę w bloku z wielkiej płyty. Nas jest czworo. Gdzie się tam pomieścimy? Poza tym stamtąd do pracy Marcin ma dwa godziny w jedną stronę, a u ciebie idealnie. Trzy pokoje, przestrzeń. Obiecuję, pobędziemy całkiem niedługo. Miesiąc maksimum. Kategorycznie nie chciało mi się tego robić. Przyzwyczaiłam się do życia sama, wszystko urządziłam pod siebie. Ale to przecież siostra i mowa tylko o miesiącu. Dobra, bierzcie tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Resztę złóżcie u rodziców na balkonie albo wynajmijcie gdzie schowek. Oczywiście. Dziękuję ogromnie, Aniu. Po prostu nas ratujesz. Przez dwa dni pod mój blok podjechała gazela wypełniona kartonami. Obserwowałam z okna, jak Kasia z Marcinem taszczą rzeczy. Kiedy weszli na górę, mój salon zmienił się w filię magazynu IKEA.
Kasia, co to za nieporozumienie? Prosiłam przecież, żebyście wzięli tylko potrzebne rzeczy. Rozumiesz, u rodziców balkon zapchany ich gratami, a magazyny to przecież szalone pieniądze. Wszystko ładnie poustawiamy, nie martw się. Wszędzie piętrzyły się kartony i torby. Mój idealny, minimalistyczny wnętrz został pogrzebany pod zalewem cudzych gratów. I gdzie wszyscy będziecie spać? No myślałam, że my z Marcinem zajmiemy pokój gościnny. Dzieci w twojej sypialni jest przecież duża. A ty możesz w gabinecie się urządzić, tam jest rozkładana kanapa. I oto stawiam łóżko polowe w swoim gabinecie roboczym, oddaję sypialnię jej potomstwu, a pokój gościnny dostaje małżeństwo. Moja idealnie wyważona przestrzeń runęła jak domek z kart. Pierwsze dni to była gehenna, ale trzymałam się. Dzieci okazały się prawdziwymi energizerami. Wracały ze szkoły i od razu zaczynały biegać po mieszkaniu, krzyczeć i wyjaśniać sprawy podniesionym głosem. Ale wmówiłam sobie, że miesiąc można wytrzymać. Kasia pracowała na pół etatu jako sprzedawczyni w sieciowym sklepie z ubraniami. Rano odwoziła dzieci do szkoły, do drugiej siedziała w pracy, a potem zamiast odebrać je ze świetlicy, szła po kawiarniach z koleżankami albo włóczyła się po centrach handlowych. Ciociu Aniu, pobaw się z nami. Ośmioletni siostrzeniec wpadł do gabinetu, gdy męczyłam się nad kosztorysem dla ważnego klienta. Pracuję, kochany. Nam się nudzi. Mama powiedziała, że z nami posiedzisz. Ciociu Aniu, jestem głodny. Sześcioletni. Pierwsze kilka razy robiłam im kanapki, kroiłam jabłka, wyjmowałam jogurty. Ale po tygodniu mnie to zmęczyło. Jesteście już duzi, sami możecie sobie przekąskę zorganizować. W kuchni wszystko jest. Chleb, ser, wędlina. Kilka dni później Kasia urządziła mi awanturę. Aniu, dlaczego moje dzieci cały dzień żują suche kanapki? Bo próbuję pracować, a one ciągle są głodne. Ale przecież jesteś cały dzień w domu. Kasiu, mój dom to mój biuro, tu zarabiam pieniądze, mam terminy, spotkania przez Skype, wyjazdy na obiekty. I co mam z nimi robić? Nie wiem, może sama zajmij się swoimi dziećmi zamiast codziennie siedzieć po kawiarniach. Ewidentnie jej się to nie spodobało. Sytuacja ostatecznie wymknęła się spod kontroli, gdy musiałam jechać na nadzór autorski do osiedla pod Warszawą. Dwa godziny w jedną stronę. Wieczorem uprzedziłam siostrę, że jutro mnie nie będzie przez cały dzień. Rano, gdy już stałam w drzwiach z kluczami w ręku, Kasia zrobiła histerię. Nie możesz wyjechać. Gdzie podenę dzieci? Zajmij się nimi sama. To twoje dzieci. Ale umówiłam się z Magdą na spotkanie. Chciałyśmy pójść na późne śniadanie, do nowego miejsca. Odwołaj. To niesprawiedliwe, jesteś egoistką. Kasiu, jadę do pracy. Wiesz, to ta sama praca, która płaci za mieszkanie, w którym mieszkacie za darmo.
Zdenerwowała się, ale i tak wyjechałam. Praca to praca. Kiedy wróciłam wieczorem, w salonie zastałam moich rodziców. Telewizor wrzeszczał tak, że szyby drżały. Oboje mają problemy ze słuchem, więc głośność zawsze na maksimum. Dzieci biegały i piszczały, rodzice przekrzykiwali telewizor, a Kasia gadała przez telefon, zalewanie śmiejąc się. Cześć mamo, cześć tato, a wy co tu robicie? Kasia zadzwoniła. Mama nawet nie oderwała się od ekranu. Powiedziała, że dzieci porzuciłaś, ktoś musi na nie popatrzeć. Porzuciłam? Pojechałam do pracy. No to przyjechaliśmy i nie martw się o kolację. Nagotowałam dla wszystkich. Przyznaję, to był jedyny plus. Mama ugotowała sycący barszcz czerwony, nażmazyła kotletów schabowych, pokroiła surówek. Pierwszy normalny posiłek od ostatniego tygodnia. Ale teraz zamiast jednej rodziny w moim domu codziennie zbierała się cała rodzina. Poziom hałasu wzrósł z nieznośnego do przekraczającego wszelkie granice. Każdego dnia po obiedzie kompletny chaos. Dziecięcy krzyk, grzmot telewizora, Kasiny paplanina przez telefon, rodzice próbujący przekrzyczeć wszystkich pozostałych. Pracowanie stało się fizycznie niemożliwe. W sobotę rano musiałam jechać sprawdzić obiekt. Kompletna przeróbka kuchni z salonem w domu za miastem. Godzina drogi tam. Ważny projekt. Nie można było przegapić. Kiedy wieczorem podjeżdżałam do domu, hałas dolatywał do mnie jeszcze z ulicy. Muzyka, głosy, śmiech, ewidentnie niezwykłe rodzinne posiadówki. Przeszłam przez mieszkanie do okien wychodzących na taras i oniemiałam. Moi rodzice urządzili pełnoprawny grill na moim prywatnym terenie. Co najmniej piętnaście osób, jacyś dalecy krewni, sąsiedzi, zupełnie nieznajome twarze. Rozciągnęli moje meble ogrodowe, zajęli strefę grillową i sądząc po pustej lodówce, wykończyli wszystkie produkty, które wczoraj kupiłam na tydzień. Postałam minutę, trawiąc to, co widzę. Urządzili imprezę w moim domu, nawet mnie nie informując. Wyszłam na taras z wymusonym uśmiechem. Nie ma sensu robić scen przy postronnych. Anusiu! Wrzasnął ojciec, wymachując szpadelem. Dołącz do nas. Postanowiliśmy urządzić małe posiadówki. Nie masz nic przeciwko? Przeciwko miałam kategorycznie, ale nie zamierzałam wyjaśniać relacji przy całym towarzystwie. Oczywiście bez problemu. Widzę, że już wszystko znaleźliście, co potrzeba. Impreza trwała do dwudziestej drugiej. Zamknęłam się w gabinecie, próbując pracować nad projektem, ale skupienie przy takim gwarze było nierealne. Kiedy w końcu ostatni goście rozeszli się, rodzice zabrali się do zbierania się do domu.
Mamo, tato, pomoglibyście tu posprzątać? Mama wyglądała na wyczerpaną do granic. O, Janusiu, tak jestem zmęczona. Dzień był ciężki. Naprawdę musimy do domu. I zwiał. Kasia z Marcinem i dziećmi wyparowali do swojego pokoju. Następne dwa godziny czołgałam się po tarasie, zbierając butelki po piwie, jednorazowe naczynia, resztki jedzenia i pety. Mój idealny prywatny teren zamienił się w śmietnik. W niedzielę rodzice pojawili się w południe. Przyszliśmy z dziećmi posiedzieć, póki Kasia z Marcinem gdzieś pójdą, oznajmiła mama z progu. Właściwie to musimy porozmawiać o wczorajszym. Nie możecie urządzać imprez w moim domu bez mojej wiedzy. Tata się obrażał. Daj spokój, Aniu, po prostu trochę posiedzieliśmy, odpoczęliśmy. Ty ciągle sama siedzisz. Czasem brakuje towarzystwa. Nie chcę więcej żadnych imprez tutaj. Nie wymądrzaj się, mama machnęła ręką. Z pokoju wypełzła Kasia. Co za hałas? Tłumaczę rodzicom, że więcej żadnych posiadówek w moim mieszkaniu. Aniu, oni po prostu chcieli odpocząć. Za bardzo się przejmujesz. To mój dom, Katarzyno. Nawiasem mówiąc, wasz miesiąc prawie minął. Kiedy konkretnie się wyprowadzacie? Kasia nagle zamilkła. Marcin nagle odkrył coś niezwykle fascynującego w swoim telefonie. No rzecz w tym, że z tamtego mieszkania zrezygnowaliśmy. Po remoncie cena poszybowała w górę. Postanowiliśmy nie wracać. Szukamy innej opcji. Jakby mnie obuchem w głowę uderzono. A kiedy planowaliście mi o tym powiedzieć? Mówię teraz. Słuchaj, jeśli tu jeszcze parę miesięcy pomieszkamy, to przecież nie problem. Rodzice kiwali głowami jak chińskie mandaryni, jakby to wszystko było logiczne. Kasiu, obiecałaś jeden miesiąc. Jeden. Plany się zmieniają, Aniu, takie życie. Poszłam do gabinetu po laptopa, wybrałam numer do Marka, mojego znajomego pośrednika. Marek pilnie potrzebuje opcji dwupokojowych w tej dzielnicy, gdzie moja siostra wcześniej wynajmowała. Oczywiście, Anna, dziesięć minut i odeślę. Wróciłam do salonu. Wszyscy się na mnie gapili. Co robisz? Kasia się spiała. Szukam wam mieszkania. Telefon zapikał. Wiadomość od Marka w WhatsApp. Przesłałam Kasi. Oto ponad dwadzieścia opcji w waszej starej dzielnicy. Zacznijcie dzwonić. Aniu, zwariowałaś? Jesteśmy przecież rodziną. Rodzina nie kłamie co do terminów mieszkania. Rodzina nie urządza imprez bez pozwolenia. Rodzina nie zmienia mnie w darmową opiekunkę, póki sama się bawi po kawiarniach. Rodzice wymieniali się zdezorientowanymi spojrzeniami. Tata odchrząknął. Może dziś pojedziemy do domu, załatwcie to sami. Po ich odejściu Kasia z Marcinem zamknęli się w pokoju do końca dnia.
Przez ściany dochodziły przytłumione sprzeczki. Tydzień później przyszły rachunki za media. Zwykle za prąd płaciłam około sto czterdzieści złotych, w tym miesiącu trzysta sześćdziesiąt. Woda skoczyła z siedemdziesięciu do stu dwudziestu złotych. Gaz w ogóle się potroił. A gdy policzyłam wydatki na jedzenie, zwykłe sześćset złotych miesięcznie przemieniło się w dwa tysiące czterysta. I to nie licząc tego, co rodzice wydali na swój grill. Wieczorem przy kolacji złożyłam oświadczenie. Przestudiowałam rachunki. Jeśli nie wyprowadzicie się w przyszłym miesiącu, będę musiała wprowadzić nowe zasady. Będziecie płacić tysiąc osiemset złotych miesięcznie plus połowę wszystkich rachunków za media i jedzenie. Kasia się zakrztusiła. tysiąc osiemset złotych? Oszalałaś? Właśnie tyle kosztuje utrzymanie czterech dodatkowych osób. Nie będziemy ci płacić za mieszkanie, odciął Marcin. Jesteś przecież rodziną. Świetnie. Wtedy macie dokładnie dwa tygodnie na znalezienie nowego mieszkania. Po tym terminie wymienię zamki. Umknęli do swojego pokoju, trzaskając drzwiami. Następnego dnia pojawili się rodzice i od razu ruszyli do ataku. Nie możesz wyrzucić rodzinnej siostry na ulicę. Mama prawie płakała. Ona nie jest na ulicy. Ma opcję. Po prostu nie chce z nich skorzystać. Jesteś okrutna. Jestem rozsądna. To mój dom i ja decyduję, kto tu mieszka. Nie tak cię wychowaliśmy. Wychowaliście mnie, żebym umiała chronić swoje granice, co właśnie robię. Odeszli obrażeni, ewidentnie licząc, że się rozmyślę. Następne kilka dni ani Kasia, ani Marcin ze mną nie rozmawiali. To mnie całkowicie odpowiadało, chociaż cisza w domu. Potem musiałam wyjechać na trzy dni pod Warszawę, nadzorować komercyjny projekt. Rozległa praca wymagająca pełnego zaangażowania. W czwartek wieczorem wróciłam. Muzyka i gwar słychać było jeszcze z parkingu. Wpadłam do mieszkania. Około dwudziestu nieznajomych twarzy urządziło pełnoprawną imprezę w moim salonie. Co tu się do diabła dzieje? Wszyscy na zewnątrz, żywo. Kasia była zalana w trupa. Przypłynęła do mnie z idiotycznym uśmiechem. Oj, daj spokój. Nie bądź nudziarą. To mój dom. Żądam, żeby wszyscy wyszli. Nie podoba się, to spadaj. Kasia ledwo mogła ruszać językiem. Wszyscy się odwrócili i wpatrzyli się we mnie. Tłum nieznajomych w moim własnym mieszkaniu każe mi się wynosić. Tak, teraz to nasze mieszkanie, wrzasnął jakiś osiłek, którego w życiu nie widziałam. Spieprzaj! Wszyscy zaczęli się śmiać i go dopingować. Mogłam wezwać policję od razu, ale nie chciałam zaostrzać sytuacji z tłumem pijanych. Chwyciłam torebkę i wyszłam. Wynajęłam pokój w hotelu Marriott na noc. Wróciłam rano. Mieszkanie puste, za to wszędzie zniszczenia. Butelki po piwie, jedzenie rozmazane po meblach, stolik kawowy poparzony papierosami.
Całe rano metodycznie pakowałam rzeczy Kasi do kartonów i walizek. Wszystko, co przynieśli przy wprowadzaniu, plus wszystkie graty nagromadzone przez półtora miesiąca. Działałam precyzyjnie. Ubrania starannie złożone, dziecięce zabawki posortowane, wszystko zorganizowane tak, jak robię dla klientów. W południe usłyszałam dźwięk kluczy w zamku. Kasia wleciała z dziećmi. Widocznie gdzieś wracali. Zobaczyła ustawione przy drzwiach walizki i kartony. Aniu, co ty wyprawiasz? Nie możesz nas wyrzucić. Nie mamy gdzie iść. Trzeba było myśleć wcześniej, zanim urządziłaś pijankę w moim domu i kazałaś mi się wynosić. Miałaś dwa tygodnie na znalezienie mieszkania, jak mówiłam. Dzieci zdezorientowane przenosity wzrok z mnie na matkę. Było mi ich żal, ale to nie ich wina. Proszę, Aniu, przepraszam, więcej się to nie powtórzy. Na pewno się nie powtórzy, bo was tu nie będzie. Dalej szlochała, ale podjęłam decyzję. Tym razem łzy nie zadziałały. Godzinę później dzwonili rodzice. Krzyki w słuchawce zaczęły się jeszcze zanim odebrałam. Jak śmiesz wyrzucać rodzinną siostrę? Rozłączyłam się. Dzwonili jeszcze z pięć razy. Nie odbierałam. Resztę tygodnia nikt ze mną nie rozmawiał. Kasia z Marcinem mnie kompletnie ignorowali. Dzieci milczały, rodzice przestali przychodzić się niańczyć. Szczerze mówiąc, to był najspokojniejszy tydzień od ostatniego miesiąca. W następną środę musiałam jechać na obiekt trzy godziny drogi. Ekskluzywny remont dla jednego z kluczowych klientów. Ważne było, żeby skontrolować układanie włoskich płytek. Wróciłam do domu około dwudziestej drugiej. Mieszkanie puste. Wszystkie kartony i walizki zniknęły. Dziecięce zabawki, rzeczy Marcina. Wszystko się wyprowadziło, kiedy mnie nie było. W osłupieniu chodziłam po mieszkaniu. Salon znowu stał się salonem. Sypialnia sypialnią. Gabinet po prostu gabinetem, a nie czyjąś noclegownią. Żadnej karteczki. Nie pożegnali się i na pewno nie zostawili pieniędzy na nadwyżki mediów i jedzenia. Ale szczerze mówiąc, było mi wszystko jedno. Po prostu poczułam ulgę, odzyskując swoją przestrzeń. Weekend spędziłam na generalnych porządkach. Wymyłam dywany, wyszorła łazienki, poustawiałam meble jak było. Do niedzielnego wieczoru mieszkanie wyglądało dokładnie jak przed ich wprowadzeniem. Następne dwa miesiące kompletna cisza. Ani Kasia, ani Marcin, ani rodzice jakby postanowili, że mnie nie ma. Rzuciłam się w wir pracy, wzięłam dwa duże projekty, zatrudniłam jeszcze jednego projektanta, zaczęłam rozglądać się za dodatkowym pomieszczeniem w centrum biznesowym dla rozszerzenia. Bez ciągłego chaosu i przeszkód produktywność poszybowała w górę. I oto pewnego sobotnego ranka stuk do drzwi. Patrzę przez wizjer. Mama stoi z tortownicą. Otworzyłam. Cześć, mamo. Cześć, córeczko. Podała tort. Twój ulubiony z truskawkami i rabarbarem. Postawiłam na kuchennym stole. Co się stało, mamo?
Usiadła na kanapie, obejrzała mieszkanie. Aniu, musimy przed tobą przeprosić. Dwa tygodnie temu wyrzuciliśmy Kasię z rodziną. To był zwrot akcji. Wyrzuciliście ich? Nie mogliśmy już wytrzymać. Każdego ranka Kasia podrzucała nam dzieci i znikała na pół dnia. Po znajomych, po sklepach, gdziekolwiek. Ani razu nie pomogła w domu, ani razu nie kupiła produktów, nie ugotowała. Znajomo brzmi. Zostawiła nas jako opiekunów, a sama robiła co chciała. A Marcin nie był lepszy. Wracał z pracy, padał na kanapę przed telewizor. I długo u was mieszkali? Dwa miesiące. Dwa miesiące piekła. Dzieci biegają i wrzeszczą. Kasia całymi dniami gdaka przez telefon. Marcin żre wszystkie nasze produkty, nic nie kupując w zamian. A rachunki podwoiły się, tak jak u ciebie. Musieliśmy nawet ojcowską kartą produkty kupować. Nie ciągnęliśmy wykarmienia jeszcze czworga. Kiwnęłam głową. Teraz rozumiecie, dlaczego nie mogłam pozwolić im się tu osiedlić na stałe? Teraz wszystko rozumiemy. Dobrze zrobiłaś, że wyznaczyłaś granice. Powinniśmy byli cię wspierać, a nie stawać po ich stronie. Gdzie teraz mieszkają? Znaleźli dwupokojówkę na drugim końcu miasta, w dzielnicy sypialnianej. Kasia narzeka, że ciasno i dzielnica tak sobie, nie jak u ciebie. Przyzwyczai się. Miejmy nadzieję. Aniu, my z ojcem bardzo żałujemy. Trzeba było od początku cię słuchać. Spojrzałam na mamę. Wyglądała na postarzałą, zmęczoną. Zawracanie głowy rodziną Kasi ewidentnie wycieńczyło ją do granic. Doceniam wasze przeprosiny, mamo. Naprawdę doceniam. Teraz znowu możemy być normalną rodziną. Oczywiście, Aniu, ale chcę, żebyście zrozumieli. Mój dom to mój dom. Żadnych samowolnych imprez czy decyzji, kogo tu kwaterować. Absolutnie. Teraz wszystko rozumiemy. A co z Kasią? Mama sposmutniała. Nadal się na ciebie gniewa, obwinia cię za swoje mieszkaniowe problemy. Mówi, postawiła ich w złej sytuacji. Mamo, to nie ja okłamałam co do rezygnacji z mieszkania. To nie ja wieszałam na niej dzieci, póki sama się bawiła z koleżankami. To nie ja urządziłam pijankę w jej domu i kazałam jej się wynosić. Wiem, kochanie, wiem. Ona jeszcze nie jest gotowa wziąć odpowiedzialności na siebie. Przegadałyśmy jeszcze godzinę. Mama opowiedziała rodzinne nowiny, wypytywała o pracę i po raz pierwszy od wielu miesięcy zachowywała się jak normalna mama. Kiedy wstała do wyjścia, mocno mnie przytuliła. Tęskniliśmy za tobą, Aniu. Bez ciebie dom jakiś pusty. Ja też tęskniłam, mamo.
Po jej wyjściu siedziałam w swoim cichym, czystym mieszkaniu i jadłam kawałek tortu z truskawkami i rabarbarem. Smak dzieciństwa, słodki, z kwaskiem, pełen wspomnień. Cieszyłam się, że rodzice wrócili do mojego życia, ale jeszcze bardziej cieszyłam się, że obroniłam siebie i nie pozwoliłam rodzinie wsiąść mi na kark. Po tym wszystko stopniowo się unormowało. Rodzice znowu zaczęli przychodzić na niedzielne obiady, bez wspominania o całej tej historii z Kasią. Było wspaniale przywrócić relacje. Podczas wizyt ani razu nie poruszyli tematu Kasi. I ja też nie. Niepisane porozumienie, żeby skupić się na odbudowie więzi bez dramatu. Praca poszła w górę bez ciągłych przerw i chaosu. Mogłam wziąć się za duże projekty. Podpisałam kontrakt na design wnętrz całego kompleksu mieszkaniowego. dwanaście mieszkań pod klucz. Największe zamówienie w mojej karierze. Zaczęłam też spotykać się z Pawłem, kierownikiem budowy, z którym pracowałam przy kilku obiektach. Po jednej z odbiorek zjedliśmy razem kolację i stopniowo przerodziło się to w coś więcej. Kiedy opowiedziałam mu o historii z Kasią, tylko pokręcił głową. Dobrze zrobiłaś. Nasłuchałem się, jak krewni siadają na kark finansowo. Czasem myślę, może zbyt ostro postąpiłam. Aniu, okłamali cię co do terminów, podwoili twoje rachunki, powiesili na tobie dzieci, póki siostra się bawiła, a potem urządzili pijankę i wyrzucili cię z własnego domu. Nie postąpiłaś ostro, się obroniłaś. Miał rację, ale nadal dziwnie było w ogóle nie kontaktować się z siostrą. Około pół roku po maminie wizycie przypadkowo spotkałam Marcina na ulicy. Widząc mnie, wyraźnie się zmieszał. Cześć, Anna. Cześć, Marcin. Jak sprawy? Normalnie. Nowe mieszkanie mniejsze niż by się chciało, ale dajemy radę. Dobrze. Słuchaj, chciałem coś powiedzieć. Wiem, że sytuacja wymknęła się spod kontroli, gdy u ciebie mieszkaliśmy. Wszystko w porządku, Marcin. Nie, Anna, nie w porządku. Powinienem był być bardziej uważny. Nadużyliśmy twojej gościnności. Pierwsze prawdziwe przeprosiny od kogoś z ich rodziny. Doceniam, że to powiedziałeś. Dzieci czasem o tobie pytają. Tęsknią za ciocią Anną. To uderzyło mnie mocniej niż się spodziewałam. Ja też za nimi tęsknię. Może kiedyś wszystko się ułoży. Może. Ale wiedziałam, że się nie ułoży, póki Kasia nie przyzna swoich błędów. A sądząc po opowieściach rodziców, nadal we wszystkim obwiniała mnie. Minął rok. Biznes prosperował. Z Pawłem się zaręczyliśmy. Kupiłam małe mieszkanie w Zakopanem na wypoczynek i wynajem krótkoterminowy. Życie było wspaniałe. I tu mama zadzwoniła z nowościami. Aniu, Kasia z Marcinem się rozwodzą. Co? Dlaczego? Nie znam wszystkich szczegółów, ale podobno przez pieniądze. Marcin zmęczył się Kasiniemi wydatkami i jej niechęcią do brania za cokolwiek odpowiedzialności. Gdzie dzieci będą mieszkać? Z Marcinem. Kasia przeprowadziła się do znajomych na drugi koniec miasta. Pracuje w sklepie z ubraniami na pół etatu, jak zawsze.
Było mi żal dzieci, ale zdziwienia nie było. Kasia nigdy nie umiała gospodarować pieniędzmi i brać odpowiedzialności. Nie prosiła się do was z tatą? Próbowała z powrotem do nas przeprowadzić, ale powiedzieliśmy nie. Lekcję odrobiliśmy. Brawo, mamo. Wszystkich krewnych obdzwoniła, szuka, kto ją przygarnął. Na razie bezskutecznie. To też mnie nie zdziwiło. Plotki o tym, co się działo u mnie, a potem u rodziców, na pewno się rozeszły. Do ciebie nie dzwoniła. Zbyt dumna. Nadal uważa, że to ty jej życie zniszczyłaś, wyrzucając z domu. Mamo, to nie ja jestem winna, że jej właściciel remont zaczął. To nie ja jestem winna, że z mieszkania zrezygnowała, nie uprzedzając. To nie ja jestem winna, że na mnie dzieci wieszała, póki z koleżankami się bawiła. Wiem, kochanie, wszyscy to teraz wiemy. Minęło jeszcze pół roku. Nasze z Pawłem wesele, ceremonia nad jeziorem w kompleksie za miastem. Idealne. Pięćdziesiąt gości, piękna pogoda, świetna kuchnia. Rodzice przyjechali i szczerze się za mnie cieszyli. Kasi oczywiście nie zapraszaliśmy, ale rodzice powiedzieli, że i tak by nie przyszła. Nadal była obrażona i przekonana, że w jakiś sposób zniszczyłam jej małżeństwo i sytuację mieszkaniową. Podczas bankietu ojciec odciągnął mnie na stronę. Jestem z ciebie dumny, Aniu. Zbudowałaś sobie dobre życie. Dzięki, tato. I przepraszam, że tyle czasu nam zajęło zrozumienie. Kasia wszystkimi wokół się posługiwała. Po prostu próbowaliście pomóc córce. Rozpuszczaliśmy ją. To różnica. Miał rację. Latami wyciągali Kasię ze wszystkich problemów, które sama tworzyła, ani razu nie zmuszając ją do stawienia czoła konsekwencjom. Gdy w końcu musiała sama radzić sobie z życiem, nie potrafiła. Teraz, dwa lata po rozpoczęciu tego całego koszmaru, siedzę w swoim pięknym, spokojnym mieszkaniu z mężem, zarządzając odnoszącym sukcesy biznesem i utrzymując zdrowe relacje z tymi członkami rodziny, którzy mnie naprawdę szanują. Telefon zapika, wiadomość od mamy na WhatsApp. Kasię wyrzucili od znajomej. Pyta, czy może znowu do nas. Co jej powiedziałaś? Powiedziałam, nie, jesteśmy za starzy na taki chaos. Odłożyłam telefon i rozejrzałam się po salonie. Czysto, zorganizowane, cicho, dokładnie tak, jak lubię. Czasem ludzie myślą, że zrywanie relacji z rodziną to źle. Ale zrozumiałam, nie można pomóc tym, którzy nie chcą pomocy. I nie można utrzymywać relacji z tymi, którzy widzą w tobie tylko zasób do eksploatacji.
Kasia dokonała swojego wyboru, a ja swojego. Wybrałam ochronę swojego spokoju, swojego domu i swojej stabilności finansowej. I ani razu nie żałowałam tej decyzji. Niektóre rodziny potrafią być toksyczne, nawet jeśli łączy was krew. Prawdziwa rodzina to ta, którą sam wybierasz, ludzie szanujący twoje granice i wspierający twój sukces. To te relacje warto pielęgnować. Jestem żywym dowodem na to, że można być szczęśliwą i odnoszącą sukcesy, nie pozwalając cudzym porażkom ciągnąć się w dół, nawet jeśli ci ludzie to twoi krewni. I pamiętajcie, jeśli podobne historie was inspirują, subskrybujcie kanał Historie z Życia, gdzie znajdziecie więcej prawdziwych opowieści o granicach, rodzinie i życiowych wyzwaniach.